Cześć wszystkim, z tej strony Scarlett, a kto by inny na tym kanale mógł Was przywitać. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek, a dzisiaj będziemy sobie tradycyjnie budować, bo ostatnio mam bardzo dużą fazę na budowanie i bardzo dużo przyjemności mi to sprawia, a Wy oczywiście pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek, subskrypcji, o wspieraniu i doszła jakaś opcja podbijania materiałów, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi z tym do końca, ale ponoć każdy z nas ma kilka tam podbić i one, nie wiem, są miesięcznie? Nie wiem, serio nie wiem, ale możemy sobie takie podbicie zostawić pod materiałem, który nam się podoba i dzięki temu pomóc temu materiałowi troszkę bardziej się wybić, więc jeżeli chcecie, to możecie takie podbicie zostawić, o ile macie <laughs> oczywiście te opcje. I pamiętajcie o kodzie Scarlett, który możecie wykorzystywać w trakcie robienia zakupów na EA APP, a ja już nie będę was tutaj nudzić tym standardowym, przydługim przywitaniem i przejdźmy do treści dzisiejszego filmu. A dzisiaj będziemy, jak mówię, trochę budować i będziemy budować bardzo mały domek. I geneza powstania tego domku jest dosyć taka, wydaje mi się, że prosta. W sensie, jeżeli oglądacie mój kanał, wszystkie materiały, to wiecie, że ja lubię nagrywać generator <laughs> Jamesa Turnera. To jest w ogóle hit, uwielbiam generator Jamesa Turnera, szczególnie tych właśnie małych domków, bo tam zawsze coś dziwnego wychodzi, najczęściej jakieś takie meliny, ale to są przyjemne do budowania meliny. No i w tym tygodniu nagrałam taki odcinek, ale bardzo, bardzo, bardzo się zamotałam w tym wszystkim i pomieszałam. Pomieszałam wszystko, co tam mogłam pomieszać, jeżeli chodzi o wielkość kratek. Oczywiście bardzo mocno zwróciliście mi na to uwagę, że wszystko tam pomieszałam i że no nie zrobiłam tego wyzwania, po prostu. W skrócie nie zrobiłam, że pomieszałam kratki i że jeszcze w opisie źle napisałam i faktycznie mieliście rację, tutaj opierniczając mnie w tym temacie, bo faktycznie tak było. I ja, najlepsze z tym jest to, że w ogóle tego nie zarejestrowałam. Co może oznaczać, że albo jestem bardzo zmęczona już tak jakoś, albo zaoferowana. I wydaje mi się, że te dwie rzeczy tutaj nastąpiły, bo ja sobie siedzę teraz w domu rodzinnym, u mojej mamci jestem. Powiedzmy, że mam takie przedłużone wakacje, troszkę nagrywam, ale jednak sobie głównie wypoczywam. Ale nie jestem tutaj sama, bo jest też mój siostrzeniec, z którym sobie siedzę, staram się troszkę pobawić i wiecie, myślę o nim cały czas, 24 godziny na dobę, bo to jest taki maluszek jeszcze. I jak nagrywałam tamten odcinek i nagrywałam do niego komentarz, no to nie ukrywam, że miałam w głowie takie coś, żeby zrobić to szybko.
Żeby nie spędzać całego dnia na tym, tylko żeby to skończyć i już lecieć tam się z nim pobawić, posiedzieć sobie z mamą, z siostrą i właśnie z młodym. No i niestety, no moja nieuwaga, nie? Moja nieuwaga, mój brak skupienia, w sensie tak, żeby to wyjaśnić, bo to nie chodzi o to, że chcę odbębnić robotę i wiecie, i uciekać, bo ja bardzo lubię nagrywać, tylko ją chciałam sobie przyspieszyć i po prostu nie skupiłam się dobrze na tym, co robię. No i wprowadziłam was w dosyć taki mocny błąd, pomieszałam to, no i nie zrobiłam dobrze tego odcinka. Nie? No, nie ma tutaj żadnych dziwnych wytłumaczeń, no nie zrobiłam dobrze tego odcinka. I słusznie zwracaliście mi na to uwagę. No i pomyślałam sobie, że skoro nie zbudowałam tego domu na te 25 kratek, bo chyba tyle wyszło w tym <laughs> wyzwaniu, w tej chwili aż się zastanawiam, czy aby na pewno to było na 25 kratek, to zbuduję taki malutki domek, ale tutaj. On ma troszkę więcej tych kratek, ponieważ w oryginale chyba było 25, ale zrobiłam też podest, który jest tam na kilka kratek więcej, więc się te kratki zwiększyły, ponieważ każdy balkon tam jest liczony. Ale pomijając to, bo to nie chodzi o to, że mam odtwarzać, wiecie, idealnie te liczby i w ogóle. Chciałam po prostu, żeby był taki mikroskopijny. No i postanowiłam taki właśnie mikroskopijny domek wybudować w ramach tego, że tamten wybudowałam źle. O, tak sobie pomyślałam. No faktycznie, taki mały domek na tam ilość kratek byłby super takim wyzwaniem, więc zróbmy to. I proszę bardzo, przed wami taki domek. Ale oprócz tego, że pomyślałam sobie, że należy się wam taki mikrodomek do <laughs> oglądania, to pomyślałam sobie jeszcze, że ja bardzo bym chciała po prostu zbudować taki domek, jak taki domek działkowy. Nie wiem, jak jest w innych częściach Polski, więc tutaj nie będę się do tego odnosić. Skupię się na tym moim rejonie, na południowej części Polski. Tutaj w moich okolicach, to co ja widziałam, ja to zaznaczam, bo ja już się nauczyłam, że w różnych rejonach Polski może być zdecydowanie inaczej. Ogródki działkowe są częste i są bardzo ładne. W sensie są zadbane. Bardzo rzadko zdarza się, żeby był jakiś ogródek działkowy, który nie posiadałby jakiegoś domku, gdzie ten domek byłby wręcz taki rozpadający się, gdzie byłby jakąś taką norą. Raczej są to bardzo zadbane ogródki, pełne tam kwiatów, drzew owocowych, jakichś roślinek. No i są zawsze jakieś takie domki ładnie wytynkowane, tam zadbane, nie rudery. Oczywiście to nie jest tak, że wiecie, 100%, nie? No bo tam się znajdzie jakieś 10% takich opuszczonych. No ale z reguły to wszystko to są takie malusie, ładne, słodkie domki. I ja ogólnie pamiętam, że ja jak byłam mała, byłam bardzo zafascynowana tymi ogródkami działkowymi. Bo tak się zdarzyło, że często tam przybywałam Bo jak tam szłam do szkoły, mogłam chodzić sobie różnymi ścieżkami, dłuższą, najdłuższą, średnią, krótką i w ogóle. No i często sobie zmieniałam te ścieżki, czasami wracałam najdłuższą, no i czasami też obracałyśmy się z koleżankami czy tam kolegami do ogródków działkowych, ponieważ tam też były place zabaw. I jak wracaliśmy ze szkoły, to się właśnie na tych placach zabaw bawiliśmy, no i siedzieliśmy w tych ogródkach działkowych siłą rzeczy. No i ja pomimo, że wychowywałam się w domu rodzinnym, gdzie no mieliśmy działkę, jakieś tam drzewka i w ogóle, i wiecie, dom normalny, to bardzo byłam zafascynowana tymi ogródkami działkowymi. No bo one były takie, wiecie, takie słodkie. <laughs> I tak sobie myślałam, że zazdroszczę ludziom, bo u nas właśnie w wakacje często i też w późniejszych porach ludzie w tych domkach się zatrzymywali na kilka dni i sobie robili taki właśnie urlop w tych domkach wśród tej zieleni, ptaszków i w ogóle z daleka od ulicy, głośnych krzyków i w ogóle. Chociaż jak my chodziliśmy na ten plac zabaw, to chyba serwowaliśmy ludziom głośne krzyki i brak wypoczynku, ale <laughs> nie no, serwowaliśmy. Tak właśnie teraz sobie to uświadomiłam. Jejku, biedni mieszkańcy, czy mieszkańcy, właściciele tych działek. Ale też chciałam sobie coś takiego, wiecie, tak spędzić taką noc w takim domku na działce i w ogóle, i że to musiałoby być super. No, ale nie było mi dane. Więc troszkę sobie to teraz odbijam i postanowiłam coś takiego jak ogródek, taki domek malutki właśnie wybudować sobie w Simsach, bo pomyślałam sobie, że można byłoby, jakiś sim mógłby sobie to kupić i właśnie mógłby to być taki jego domek letniskowy. Więc oto, moi drodzy, przed wami coś takiego, że w sumie to można byłoby to rozszerzyć. W sensie, oprócz tego, że mam tutaj taki jeden domek, który sobie buduję, że mogłabym zrobić jakiś tam ogródek do tego, albo kilka takich małych domków, które można byłoby sobie wynająć, no bo przecież mam tyle rozszerzeń, <laughs> że mogłabym coś takiego zrobić, więc chyba ten pomysł zrealizuję. Ale wracając do tej budowli, no to z tego, co kojarzę, sama ta podłoga to 25 kratek, dodatkowo te kilka kratek stanowiących balkon, więc jest to naprawdę malusie. Jeżeli będziecie chcieli, to ja wam oczywiście mogę to udostępnić. Ja na pewno wykorzystam sobie ten dom w grze, bo już mniej więcej myślę, że mam dla niego zastosowanie. Wiem, gdzie mogłabym sobie go umieścić i kto mógłby być jego właścicielem. Wy jeszcze tego nie wiecie. Kurczę, jak strasznie mi tutaj rzuca drzwiami. <laughs> Dzisiaj mamy bardzo wietrznie, mam okno otwarte i tak patrzę teraz, wiecie, drzwi do pokoju mi się trzęsą, tutaj okno mi się trzęsie, firanki mi się trzęsą, siedzę na krześle, które mi trzeszczy, bo jestem w moim pokoju, w którym siedziałam sobie, jak byłam młodsza, jak mieszkałam jeszcze tutaj, nie, z rodzicami. <laughs> Więc wszystko się trzęsie, jest takie, ho? Jeszcze mówię do innego mikrofonu, więc też mi tak jakoś dziwnie. Ale wracając, wracając, wracając. Mam w planach na wykorzystanie tego domku, chociaż nie wiem, czy nie zbuduję sobie jeszcze jeden, żeby zobaczyć, może drugi będzie mi się jeszcze bardziej podobać. Ale to miał być taki mały, kolorowy domek, w którym bardzo dużo jest rozszerzenia właśnie kompaktowe wnętrza, gdzie będą takie kolory bardziej soczyste, bo ja tak się zastanawiałam ostatnio nad tym, w jakich domkach najbardziej lubię grać. I wiecie, to są chyba takie domki jak to, kolorystycznie. A już takim najlepszym chyba pokazem tego jest domek, co ja tak zdrabniam domek, dom Ametyst z nastoletniej mamy, może kojarzycie Ametyst. I ona miała taki też mocno kolorowy dom. I wydaje mi się, że chyba to są takie najlepsze dla mnie budynki, w sensie kolorowy, nie aż tak kolorowy jak dom Ivy z serii właśnie Ivy. Jak nie widzieliście, to polecam bardzo serdecznie, bo ona to miała totalną masakrę tam. Ale taki trochę normalny, ale jednak żeby te kolory się pojawiały, o dziwo jakiś ciepły odcień mebli, w sensie w Simsach to lubię, nie? W życiu takim prawdziwym nie, ale w Simsach te takie kolory, taka detaliczność, duża ilość obiektów powoduje, że zdecydowanie jakoś tak lepiej mi się na to wszystko patrzy i zdecydowanie bardziej to mi się podoba. Więc ten domek naprawdę jest czymś, co myślę, że prawdopodobnie sobie wykorzystam, chyba że będziecie go chcieli. Chociaż to nie jest, jak mówię, nic nadzwyczajnego, ale może jak będziecie go chcieli, to wam go udostępnię, także napiszcie mi oczywiście w komentarzach, co i jak ja się do tego zastosuję. No i w ten oto sposób spełniłam sobie troszkę swoje takie marzenie o budowaniu takiego domku na takiego działkowego bardziej. No i przy okazji zbudowałam taki malutki dom, jaki chcieliście tak naprawdę zobaczyć po tym, co wylosowałam w generatorze Jamesa Turnera. Ja cały czas sobie zadaję pytanie, jak to się stało, że ja nie dość, że przy montowaniu, nie dość, że przy nagrywaniu, bo zrobiłam sobie trochę wolnego, no i przez to też miałam zaległości, a mam dwie serie, które chcę wypuścić, i jeszcze mam Sky'a, którego bardzo chciałabym wam wrzucić, więc tak siedzę i no i sobie ogarniam. No a zrobiłam sobie jeszcze jedno wolne, żeby posiedzieć z siostrzeńcem, więc tak. <laughs> Więc nie wiem, jak to będzie. Jestem troszkę zagubiona w tym wszystkim. Nie dość, że to wolne, nie robiłam sobie wcześniej tyle wolnego i tak to wolne sobie zrobiłam i zrobiło mi się tyle tutaj ogarniania na kanale, że czasami tak jak mam dzień, kiedy wiem, że muszę sobie właśnie posiedzieć i przygotować rzeczy, to tak patrzę na to wszystko i właściwie nie wiem, w co pierwsze włożyć ręce, żeby to zrobić, bo tutaj jest zaczęte, tam jest zaczęte, tutaj trochę jest tego, tam jest trochę tego. I mam takie, ojeju. I kończy się właśnie głównie na tym, że jeszcze muszę do tego jakieś krótkie filmy tam ponagrywać, żeby tam wam powrzucać, żebyście nie byli samotni tutaj na kanale. I naprawdę, no, jest tak, że jest i analizuję, czy tak zrobić tę serię jednak, czy tak, czy może tak, czy może w tę stronę pójść, czy w tę stronę pójść, czy taki tam scenariusz, czy tak. Ja wiem, że to może tak nie wyglądać, nie? Bo może nie wyglądać, ale tworzenie takich kanałów, szczególnie takich w takim stylu jak ja mam, no to trochę zajmuje takiego myślenia, zajmuje trochę czasu, no i trzeba jednak się zorganizować tutaj, żeby w miarę się wyrobić w ciągu dnia z tym, żeby jeszcze to przygotować i kanał zrobić, bo gdybym nie bawiła się w taką detaliczność, wiecie, robiła jakieś takie proste domy, nie skupiała się na tym, żeby to jakoś tak ładnie wyglądało, nie robiła tych cutscen wszystkich, to zdecydowanie takie rozgrywkowe rzeczy szłyby dużo, dużo szybciej, ale ja jestem sobą, więc muszę sobie życie skomplikować. I nie chodzi o to, że chcę się wam teraz tutaj tak, wiecie, użalać, że to, tamto, siamto, tylko po prostu naprawdę mnie bawi to, że nie zobaczyłam tego, co ja odwaliłam. No i słusznie się zirytowaliście tym, nie? Słusznie, słusznie, że jednak trochę przegięłam, bo zazwyczaj aż takich akcji nie robię. No i tak, ja was oczywiście zapraszam na te serie, które tak przygotowuję mozolnie, ponieważ jedna seria dotyczy Tudorów, jest inspirowana historią Tudorów, będziemy w troszkę innych latach, a właściwie w żadnych konkretnych tak naprawdę, bo to będzie taki vintage klimat jak dziesięciolecia, myślę 1890. A wiem, Tudorzy to nie te lata. Tudorzy to chyba około 1400 roku, tak mi się coś wydaje, 1500. Nie wiem, to z pamięci mówię, więc muszę sobie to zweryfikować, więc jak coś to nie krzyczcie, ale wydaje mi się, że o tyle mniej tych lat. Natomiast ja jak przyglądałam się temu, jak to wszystko wyglądało i w ogóle, to wiedziałam, że trochę wizualnie to mi nie leży, a mi serie muszą leżeć wizualnie, więc postanowiłam zrobić to troszkę inaczej, co oczywiście uzgadniałam z widzami na Instagramie, więc was na Instagram zapraszam, bo tam takie rzeczy są i możecie sobie właśnie ze mną pogadać na temat planów serii. Także będzie troszkę to współcześniejszy, nawet nie troszkę, bardzo współcześniejszy etap życia.
Ale historia inspirowana Henrykiem, jego żonami, tam różnymi dramatami, trochę fantasy, więc tak, Albion Tudorowski. Bardzo, bardzo, bardzo sobie podchodzę po swojemu do tego wyzwania i to jest <laughs> najzabawniejsze, jakby trzymam się zasad, ale historię osadzam w zupełnie innych realiach, <laughs> więc no śmiesznie ogrywam to wyzwanie, muszę przyznać. To, co jeszcze tutaj mogę wam powiedzieć, to właśnie seria o Ari i Sirdanie, która nam się wytworzyła jako osobna seria. I jak ktoś dotrwał do tego momentu, to będzie mieć piękny spoiler, ponieważ, moi drodzy, seria o Ari i Sirdanie, wrzuciłam wam już cutscenę. Jak wiecie, z tej cutsceny, no to Sirdan się tam z Arią ohajtał, ale Mroczny Kosiarz się wreszcie upomniał o to, co jego, bo jak wiecie, Sirdan bardzo sobie z Mrocznym Kosiarzem pogrywał. No i wreszcie Mroczny Kosiarz pograł sobie trochę z Sirdanem i mu Arię zabrał, ale nie do końca, ponieważ mieliśmy skok czasowy i w tym skoku czasowym zobaczyliście Arię, a konkretnie jej reinkarnację, moi drodzy. Tak, reinkarnację we współczesności, czyli jak wiecie, musiało minąć bardzo, bardzo dużo czasu od wydarzeń tego ślubu i w ogóle, gdzie Sirdan przyrzekał Arii, że no jest jej po prostu. No i mamy reinkarnację Arii. Nie mogę wam powiedzieć dokładnie, co się będzie działo fabularnie, ale to jest... Nie wiem, czy kojarzycie Czarodziejkę z Księżyca, bo nie chcę, żebyście myśleli o tym w kontekście pamiętników wampirów, bo to była tam inna teoria, ale to jest jakby ta sama osoba, tylko ponownie narodzona. W ogóle nawet w życiu i śmierci macie koncept reinkarnacji. No i właśnie to samo jest z tą Arią, tylko ona zupełnie nie ma pojęcia o tym, że kiedyś była jakimś magiem, nie ma pojęcia o tym, że w ogóle jakieś elfie korzenie, ona nic z tych rzeczy nie wie, ale jej zainteresowania trochę kręcą się wokół tego wszystkiego, co kiedyś było dla niej ważne. I tutaj spoilerowo wam powiem, że do współczesności też dotrwał Sirdan. A co się będzie działo dalej? Jak to będzie dalej wyglądało? Oczywiście też się dowiecie. Dla fanów tych vintage klimatów, które były w Arii i Sirdanie, mogę wam powiedzieć, że w Albionie z nimi, że wcale ich nie opuszczamy. Ta seria jest inspirowana wszystkimi tymi książkami romantasy, które powinniście kojarzyć, takimi właśnie jak Okrutny Książę, jak Dwory. Będą wątki, które będą wam w pewien sposób przypominać fragmenty tych historii. Oczywiście w takiej różnej interpretacji, takie wiecie, zaczerpnięte, ale nie odtworzone.
I tutaj będziemy mieć mniej więcej tak, jak było w Okrutnym Świecie, Okrutnym Księciu, gdzie mieliście świat taki współczesny, ale w międzyczasie w tym samym jakby poziomie funkcjonował taki bardziej fantasy vintage świat, więc to właśnie będzie w podobny sposób rozwiązane w Arii i Sirdanie. Ale więcej spoilerów wam nie będę tutaj mówić, ponieważ wam zepsuję oglądanie, natomiast chciałam wszystkim tym, którzy tutaj dotrwali do tego momentu, opowiedzieć o tym i oczywiście was zaprosić na te dwie nowe serie. One są w trakcie przygotowywania, trochę jak mówię, mi się to opóźnia, bo sobie zrobiłam bardzo dużo wolnego. <laughs> Ale też potrzebowałam trochę sobie odpocząć od tego wszystkiego i wykorzystać trochę wakacje, bo ja naprawdę nie pamiętam, kiedy tyle sobie siedziałam, żeby aż tak nic nie robić. No ale wreszcie sobie zrobiłam taki wolny też. Bo tak, więc cieszę się z tego. No i powoli pcham sobie tę serię, także pewnie w tym tygodniu nic z tego nie zobaczycie. Myślę, że w przyszłym tygodniu zaczniemy przyszły tydzień z Kajem, bo na Skaja bardzo długo czekacie. No i powoli będą lecieć też Tudorzy, o których wam opowiadałam, seria rozgrywkowa z elementami cutsceny, no i Aria, seria rozgrywkowa z elementami cutsceny, bo te będą serie właśnie z elementami cutscen. Sky ma tych cutscen więcej, jak wiecie. No i ja kończę, bo się rozgadałam. Także tak. Mam nadzieję, że wam się wszystko podoba i że domek też wam się podoba. I trzymajcie się cieplutko. Cześć!